Jak już się człowiek wyrwał na chwilę, po tygodniu niebytu, to ma dużo roboty. Idę zobaczyć. No nie mogę tego powiedzieć. Nie moją jeszcze łódkę. Jebana. Tak jak całe życie tymi łódkami trochę wzgardzałem. I oczywiście nowa plandeka. Kurwa, w Passacie takich nie mam. Kurwa. Najgorsze jest to, że wszyscy mówią, bierz tę łódkę. A ja jeszcze tego nie wiem. Chociaż obawiam się, że może się to źle skończyć. Tylko tak, pawęż długa, więc żadna z czterech dwudziestek nie leć. Żadna z czterech dwudziestek nie pasuje. Kurwa. W Kaudi takich nie mam. No cóż. Tu jakieś ładowarki jeszcze są. Tu jeszcze jakaś ładowarka. Co to za bydle? No cóż. Niestety wiem, że jak pływał nią Polako, to musi być wszystko spasowane, bo on wie, co robi. No cóż. Co tu jakiś wąż jest? Co to za bydle? Dobra, już mi się nie chce zaglądać. Może na jakąś padową wiosenną stację, gdzie tam się nie ma za bardzo gdzie rozbić. A może na jakiś spływik rodzinny?
Ani niedojechana, ani się nie chybocze jak jakieś aluminiowe wanny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. <laughs> Nie ma przypadków. Kurde no. Troszkę kurwa kusi. Szerokie, płaskie. Tylko że musiałbym tak, jedną dwudziestkę sprzedać szpiegowi. On zarzekał się, że nie kupi, że dycha mu starczy, ale szybko go realia wyprostowały, więc już wiem, że ma kupić dwudziestkę. To bym mu jedną mógł sprzedać. Jakieś drobne by były. Kurwa. Z ekspresem będę jeździł. Gniazdko 220. Tu jakieś Uzbeki. Nie wygląda to źle. A, i tą dwudziestkę jedną sprzedam. I coś tam bym dorzucił. To 40 by jakąś Yamahę ogarnął. Kurwa, przeciwmgłowe, podgrzewanie foteli, o wycieraczki. Wycieraczki tylnej klapy. Długie. Długim nigdy nie jebałem w oczęta. Uzbeki. Kurdel. No cóż, niestety wygląda to ciekawie. Co tu jest? Jakieś drzwi do lasu. Tam jakieś, co to do węża? Co to jest? Jakieś dziwne ujście wody. Ale bym tu brudu woził. O matko. Nie wiem, może... No i taką 40 by powiesił. Raz kupiłem 20 nową zamiast 25, bo nie doczytałem, że jest to ten sam motor, tylko dwa koła droższa jest 25. Więc raz kupując nowy kupiłem za małe, więc tutaj tego błędu bym na pewno nie popełnił. Więc 4 dychy.
Na pewno. Może by z tego jakiś pożytek zrobił. Nie wiem. Pizdu to zamykam. I przyczepa ponoć dobra. Ponoć, bo i tak nie ma lepszej od mojej na ponton. Ale no może. Ze 3 razy w roku jakiś pretekst bym miał, żeby ją użyć. Spokojnie, na Wisełkę zostawiam ponton. Tak mi się wydaje. <laughs> Ale parę ciekawych imprez można by tu wykonać. Nie wiem. Trzeba się z tym przespać. Trzeba się z tym przespać. Przemyśleć. Niech stoi na razie. Na razie to jest zima, ryb się nie łowi. Ryby nie biorą. Knot, no to. Kurwa, to jeszcze do Skody bym wziął. Nie wiem. Niestety brzmi to dobrze. I wszyscy kuszą. Kurde, zero złochania. Ja na pewno bym na to nie pozwolił, żeby była taka ładna. No cóż, to jest ten dylemat, ale obawiam się, że zakończenie tej historii już znam.